Ale pięknie, bardzo dużo ludzi, bardzo mnie to cieszy. Jeszcze raz witam, witam bardzo serdecznie. Witam pana wiceprezydenta Roberta Szczepanika. Witam wiceprzewodniczącego Rady Miasta Siedlce, pana Macieja Nowaka. Witam pana radnego Roberta Chojeckiego. Witam pana Andrzeja Rucińskiego. Witam bardzo serdecznie wszystkich, wszystkich, wszystkich. Naprawdę bez żadnego wyjątku. Proszę Państwa, wystawa doroczna fotogramu grupy e, siedleckiej, e, grupy fotografującej. E, fotografia, wystawa takich fotograficznych rozmaitości, e, jak to e, kiedyś e, śpiewała córka celebrytów w latach osiemdziesiątych. Każdy ma jakiegoś bzika, każdy jakieś hobby ma. I to jest świetne, to jest piękne. Każdego coś w fotografii interesuje. E, e, każdy szuka e, swojej artystycznej drogi. E, ja, proszę Państwa, w zasadzie e, staram się coś powiedzieć na temat autora, którego e, gości Miejski Ośrodek Kultury. No i ja też e, po troszeczku się nim opiekuję. Ale tutaj jest prawie dwudziestu autorów, więc wypada mi w zasadzie, bo są też tutaj moje też zdjęcia, wypada mi też powiedzieć w zasadzie o swoich zdjęciach cokolwiek, ale no łatwo zrobić zdjęcie, a trudno coś o tym zdjęciu opowiedzieć, więc ja Państwu powiem szczerze, ja nie wiem po prostu, w którą stronę ta moja fotografia idzie. Czy to jest jakaś rzeczywistość yy, taka yy, nieoczywista, czy nieoczywistość rzeczywista, rzeczywista, ja nie wiem, proszę Państwa, cały czas czegoś tam poszukuję, ale jakoś tak nie mogę się w tym określić i w związku z tym mniemam, że no, wielkim artystą nie będę, jeśli w ogóle. I teraz no, ja to o sobie tyle mogę na dzień dzisiejszy powiedzieć, może rozwijał będę to w następnych, przy, przy następnych okazjach. Ale może ktoś z fotogramu by chciał powiedzieć, ktoś z autorów tych zdjęć coś o swoich pracach.
Proszę się nie krępować, naprawdę, bo jest o czym opowiadać. No cóż, proszę Państwa, no to konsumujmy wizualnie w takim razie i rozmawiajmy w kuluarach z autorami, bo z tego co widzę, chyba wszyscy dotarli. Bardzo serdecznie dziękuję, jest mi naprawdę bardzo miło. Z takiej frekwencji warto naprawdę cokolwiek robić. I też dziękuję wszystkim kolegom z Miejskiego Ośrodka Kultury za zaangażowanie i za pomoc. Dwa wernisaże w ciągu w zasadzie jednego wieczoru. Czy Państwo mają coś przeciwko? Czy to się podoba taka koncepcja? Bo...